Układ stabilizatora napięcia, który zbudowaliśmy, składa się z potencjometru liniowego z maksymalną rezystancją dziesięć kilo ohmów, który służy do regulacji obciążenia diody, rezystor sto ohmów, który obciąża bazę, diody Zenera z napięciem odcięcia pięć przecinek sześć wolta, tranzystora N P N oraz potencjometru z maksymalną rezystancją dziesięć kilo ohmów, który służy do obciążenia układu. Po sprawdzeniu prawidłowego podłączenia układu zostaje on podłączony do regulowanego zasilacza ustawionego na napięcie dwanaście woltów.
Przechodzimy do regulacji rezystancji obciążenia układu. Zmniejszając rezystancję obciążenia, napięcie wyjściowe zmienia się nieznacznie. Dopiero po przekroczeniu tysiąca ohmów napięcie gwałtownie wzrasta. Gdy rezystancja zbliża się do zera, napięcie wyjściowe zaczyna maleć. Następnie przechodzimy do regulacji rezystancji obciążenia diody. Zauważamy, że im wyższa oporność, tym mniejsze straty prądu na diodzie. Zmniejszając rezystancję widzimy, jak rośnie prąd, a napięcie zmienia się nieznacznie.
Ustawiamy oba potencjometry na dziesięć kilo ohmów i przechodzimy do regulacji napięcia wejściowego. Zmniejszając napięcie wejściowe, obserwujemy mały spadek napięcia wyjściowego. Dopiero po przekroczeniu pięciu woltów napięcie zaczyna zrównywać się z napięciem wejściowym. Po przekroczeniu dwunastu woltów układ nadal poprawnie stabilizuje napięcie wyjściowe, do momentu, do którego pozwolą nam wytrzymałość elementów elektronicznych.